Jesteśmy na pokazie najnowszej kolekcji La Manii i zapytamy dzisiaj gwiazdy, jak długo przygotowują się na takie wielkie wyjście oraz o ich ulubione kosmetyki evree.
Uwielbiam ten olejek pod prysznic, on jest e, w... Czekaj, to jest ten? Tak, to jest dziewięćdziesiąt procent naturalnych składników. U- I umyłam się tym olejkiem. Czekaj, nawilżone ciało, nawilżone. I to jest w ogóle mój ukochany e, olejek do ciała. Ja go właściwie stosuję do ciała, do, do twarzy, k- e, który tak pięknie pachnie, że nawet chcę go teraz powąchać. Uwielbiam ten zapach i w ogóle pięknie odżywiają skórę. Je- Znaczy ja w ogóle u- bo ja uwielbiam polskich projektantów i uwielbiam polskie firmy. E, I, i to jest też firm-, firma, którą wspieram, którą używam i, i bardzo się cieszę, że jest u nas na rynku firma, która produkuje tak bardzo dobre kosmetyki, w większości naturalne i no, ja jestem nimi zachwycona.
Poszłam do fryzjera, hmm, co mi się rzadko zdarza, bo ja jestem akurat e, taką sierotą trochę, że jak wychodzę na duże eventy tak zwane, to nie mam ani swojej stylistki, ani swojej makijażystki, ani swojego fryzjera, tylko robię wszystko sama od początku do końca, bo, bo nie mam czasu zwyczajnie, bo to naprawdę trzeba poświęcić jakieś strasznie długie godziny, żeby to wszystko pospinać do, do kupy, w związku z czym e, nigdy tego nie robię i dzisiaj poszłam do fryzjera, ponieważ okazało się, że nie potrafię sobie zrobić banalnego kucyka. Więc w tym mnie wyręczono i to właściwie by było na tyle, bo cały dzień miałam mnóstwo spotkań i innych spraw, więc make-up trwał pół godziny. Sukienka, <clears throat> przepraszam, kogoś pobiłam. <laughs> Lam-, sukienka la mania oczywiście i przepiękne kolczyki też lamaniowe, które uwielbiam absolutnie. Tutaj widać mała asymetria, dodaję pazura, także no, pochwaliłam się. <laughs>
Pierwszy raz wyglądam tak odświętnie, sam się sobie dziwię. E, dbam bardzo o, o siebie, po prostu o swoją czystość, po prostu staram się wyglądać najlepiej. I też ostatnio zacząłem stosować e, tonik marki evree, bo mamy teraz zimę, jest okres e, zimowy i jesteśmy narażeni na, na zaczerwienienie na twarzy, na, na suchość po prostu całej cery. No i staram, starałem się jakoś to zwalczyć. No i znalazłem w końcu na to metodę. Tonik evree y, pomaga mi, żeby moja skóra była świeża zawsze i promienna.
Oczywiście tak jak zawsze, e, szybko i sprawnie, to znaczy prostownica, make-upistka, szybki make-up, e, ładne podkreślone oko i piękny kombinezon. A ulubiony kosmetyk, który właśnie użyłam przed wyjściem, to jest olejek Magic Rose, który jest fenomenalny, pięknie pachnie, e, ja go często dodaję sobie do kremu i wtedy konsystencja jest taka, taka gładziutka, fajna, bardzo fajnie nawilża i przepięknie pachnie. A także mogę powiedzieć, że jeżeli e, jakaś kobieta ma na przykład faceta, męża, narzeczonego, to może mu wykonać fajny masa-, masaż twarzy właśnie dzięki temu, e, z tym olejkiem.
Otworzyłem Zaproszenie. Poszedłem do szafy, wyjąłem sobie marynarkę, spodnie i buty i pięć minut założyłem i przyjechałem. <laughs>
Ja byłam bardzo zdenerwowana, ale zarazem bardzo podniecona i e, widziałam już te ubrania wcześniej, więc e, uważam, że naprawdę jest to doskonała kolekcja La Manii. Cieszę się, że te e, przepiękne sukienki e, dostały oprawę w postaci e, kurtek skórzanych, e, w postaci e, napisów, w postaci e, tego hasła Mind Blow, które ma, e, które ma po prostu rozpierdalać nasz umysł. Wypikujesz sobie to, ale to ma wywoływać nas namiętność, pożądanie, seks. To ma robić coś więcej niż tylko e, pokazywać ładne, ładny napis na wybiegu. To ma e, zaszczepić w nas e, jakby ten rytm, który nadaje właśnie La Mania. Pokazać tę kobietę La Manii. I to się dzisiaj wszystko udało. Ja gratuluję Jasi, bo to jest jej ciężka robota. I całej ekipie oczywiście, bo to też jest ich ciężka robota i, i mi trochę też, sobie też troszeczkę gratuluję. Jest ekstra. Dobra, podniecam się, jaram się i dlatego. <laughs>
Oczywiście krótko. To trwało makijaż piętnaście minut, włosy to chyba sami Państwo widzą, że <laughs> nie za bardzo uczesana jestem, ale bardzo to lubię. No a jeżeli chodzi o resztę, to po prostu miałam w szafie ten strój. To jest z H i M. Ten top jest z H i M Studio, czyli takiej bar- bardziej designerskiej, modowej linii. Po prostu miałam to w szafie, więc dzisiaj założyłam, ale myślę, że trafiłam. <laughs>
No jeżeli chodzi o strój, to mój stylista o, o niego zadbał e, i e, są to moi ulubieni projektanci M M C, e, na których pokazie byłam ostatnio i uwielbiam ich. Ale było to wszystko w biegu, a nawet dokładnie rzecz biorąc w locie, ponieważ dzisiaj przyleciałam rano z Rzeszowa, e, graliśmy tam koncert e, z piosenkami Anny Jantar, z wspaniałymi polskimi wokalistami, e, finalistami The Voice of Poland. Więc było naprawdę bardzo, bardzo muzycznie i naprawdę niesamowite emocje i wspaniały wieczór. Więc z tego lotu wpędziłam do, do, do domu e, i poza makijażem musiałam zadbać trochę o swoją cerę przesuszoną e, po wczorajszym e, intensywnym wieczorze. I mam taki, taki magiczny sposób, a dokładnie rzecz biorąc magiczną mgiełkę. Mgiełka evree, która mnie ratuje w takich sytuacjach. E, I jak kopciuszek spryskałam się tą mgiełką, od razu moja skóra zyskała nowe życie i nowy blask. Naprawdę działa.